Po co Polsce w tej chwili miny przeciwpiechotne? Chce je pan ustawić wzdłuż granicy?
Ostatnie zdanie. W 2012-2013 roku zniszczyliśmy ponad 1 200 000 min.
Pan chce zniszczyć tę rozmowę.
Nie. I teraz po co nam są miny? Bo wojna na Ukrainie pokazała, że bez nich nie można skutecznie się bronić. Rosjanie powstrzymali Ukraińców w zeszłym roku, używając bardzo głębokich pól minowych i inżynieryjnego przygotowania terenu. Ukraińcy powstrzymują Rosjan, wykorzystując również te miny. Są to przede wszystkim mieszane pola minowe, miny przeciwczołgowe, z którymi nie ma problemu, bo takie możemy używać, ale również miny przeciwpiechotne.
Mhm.
Są używane w milionach sztuk. I my, jeżeli mówimy o przygotowaniu granicy do obrony, to musimy...
Ale co chce pan, serio pytam, jak to miałoby wyglądać?
Tak, to już panu mówię, nie chcemy minować żadnej granicy, ale jeżeli rząd, obecny rząd mówi o przygotowaniu inżynieryjnym terenu, to ja osobiście jako Michał Dworczyk bardzo się cieszę.
Granice
Mam wątpliwości, czy nie będzie z tym tak jak z benzyną po 5,19, ale jeżeli by naprawdę rząd zajął się tym tematem, nad tym prowadził już pracę wcześniej minister Błaszczak, ale dzisiaj gdyby weszło to w fazę realizacji, to ja to popieram. Natomiast uzupełnić trzeba te inżynieryjne przygotowania wykorzystaniem min, czyli zbudowaniem zasobu min oraz wyznaczeniem terenów, które gdyby nadeszła godzina W, czyli godzina konfliktu, będzie można szybko zaminować.
Ale sekundeczkę. O co? Ale jak? Jak? Dobra, sekundeczkę, panie pośle, bo pan mówi tak, że ja muszę to tłumaczyć na polski.
A, przepraszam.
Czyli chodzi generalnie o to, żebyśmy mieli miny, ale ich jeszcze nie rozkładali i dopiero w razie jakby co, to my je rozkładamy.
Tak. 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 A dlaczego musimy to zrobić teraz? Bo wyprodukowanie 3 milionów min, przykładowo, zajmuje dużo czasu.
Mhm.
Natomiast to, co jest istotne, możemy to zrobić sami, bo my dzisiaj kupujemy HIMARSy, F-35, sprzęt, który kupujemy za granicą, na który musimy długo czekać i który jest skomplikowany. Wie pan, ile mina przeciwpiechotna kosztuje prosta?
Nie mam zielonego pojęcia.
Od kilkuset złotych.
Rzadko kupuję.
Od kilkuset złotych do 1000 złotych. A pocisk artyleryjski jeden to 55 mm od 20 do 30 tysięcy złotych.
Mhm. Może to w Rossmannie mogliby sprzedawać. Mhm.
Co to znaczy? Miny są tanim i bardzo efektywnym środkiem bojowym.
No, można bardzo rozrywkowym rzeczywiście. Nie, ale właśnie próbuję nie żartować mimo wszystko.
Można z tego żartować, ale mówię zupełnie serio. Na Ukrainie, ja byłem nawet 3 tygodnie temu na Ukrainie po raz kolejny i wyłącznie rozmawiałem na temat min wśród oddziałów, z którymi od miesięcy, czy już od tej chwili od lat współpracuję. Wszyscy potwierdzają, bez min nie można się skutecznie bronić.
Panie ministrze,
Nie wierzę, że ta komisja cokolwiek wyjaśni, podobnie jak nic nie mają wyjaśnić komisje śledcze w Sejmie. Jest to rodzaj teatru politycznego i element wojny partyjnej czy politycznej, którą prowadzi rząd Donalda Tuska. Zresztą też pytanie o wiarygodność w ogóle tego, co mówi Platforma Obywatelska w tej sprawie, bo dzisiaj Platforma Obywatelska zarzuca prorosyjskość Prawu i Sprawiedliwości. To ja panu przytoczę jeden cytat. Jeżeli pan uważa, że wszyscy zapomnieli o jego rusofobicznej postawie Jarosława Kaczyńskiego, oraz o tym, jak wiele złego zrobił dla stosunków polsko-rosyjskich, to mamy różnicę zdań. Czy wie pan, czyj to jest cytat?
Zapewne Donalda Tuska, no.
Bronisława Komorowskiego, ale Donalda Tuska mógłbym podobne cytaty przytoczyć.
Tak, tak.
Więc kiedy Platforma Obywatelska mówi prawdę?
Jakby to panu grzecznie powiedzieć, kiedy Prawo i Sprawiedliwość...
Wtedy, kiedy zarzuca nam prorosyjskość, czy kiedy nas oskarża o rusofobię?
A kiedy Prawo i Sprawiedliwość w sprawie Komisji do Spraw Rosyjskich Wpływów ma rację? Wtedy, kiedy ją powołuje na 3 miesiące. Gdzie na 3 miesiące? Tak, na 3 miesiące przed wyborami. Czy też teraz, kiedy nie chce żadnej komisji, nie chce niczego badać?
Ja mogę przyznać panu na pewno, że za późno powołaliśmy tamtą komisję. Natomiast jeśli ja miałbym odpowiedzieć...
To była czysto, przepraszam, sekundeczkę, to była taka sama komisja jak ta. To znaczy, oczywiście inaczej powoływana, ale przez jedną partię de facto.
Nie, to przez, nie, panie redaktorze, tamta komisja miała mieć w sobie przedstawicieli wszystkich środowisk politycznych.
No tak.
To, co moim zdaniem było jej błędem, to, że przynajmniej część obrad nie była wyłączona z jawności, bo
Nie no, panie pośle, tam błąd był taki, że jak zakłada się komisję antytusk, która ma pokazać, że Tusk jest ruskim agentem.
dzisiejszy świat,
Zresztą ona to zrobiła na miesiąc, w zasadzie półtora po wyborach ogłosiła, że Tusk, Siemoniak, Sienkiewicz i paru innych nigdy nie powinni obejmować władzy, bo byli zamieszani w reset, a być może coś jeszcze. No, przecież to nie jest poważne.
wracając do pańskiego pytania, uważam, że ta komisja jest wyłącznie elementem politycznej wojny, którą prowadzi rząd Donalda Tuska i ona niczego nie wyjaśni.
Dobra. Chętnie to zakończę. Tylko ostatnie pytanie. Było błędem powołanie w ogóle tej komisji tak późno w tym składzie i no tuż przed wyborami?
Było błędem powołanie tej komisji tak późno. Co do zasady warto badać wpływy rosyjskie czy białoruskie na polską rzeczywistość polityczną i funkcjonowanie naszego kraju.
Michał Jaros, kandydat zwycięskiej Platformy, nie został marszałkiem. Nie głosowało na niego nawet, nie głosowali na niego nawet wszyscy posłowie Platformy, przepraszam, wszyscy radni Platformy. PiS poparł nie jego, rzecz jasna, tylko poparł, uwaga, Pawła Gancarza z PSL-u.
Tak.
Wójta, działacza samorządowego, który został marszałkiem.
Wiceministra infrastruktury ostatnio, mieszkańca subregionu wałbrzyskiego, szczególnie bliskiego regionu mojemu sercu.
Kimżeż on nie był? Kimżeż on nie był? No w każdym razie jest pan Paweł Gancarz w tej chwili marszałkiem.
Tak, gratulujemy.
PiS na niego głosował, tak?
Tak.
Dlaczego?
Cały klub oddał głosy na Pawła Gancarza. To była decyzja klubu. Były dwa powody. Bo ta sytuacja w ogóle w Sejmiku Dolnośląskim pokazuje jak w soczewce problemy Platformy.
Platforma zajmuje się przede wszystkim sama sobą i wewnętrznymi rozgrywkami i próbuje właśnie takie awantury z poziomu Sejmu przenieść do samorządu.
Zupełnie jak PiS.
Paweł Gancarz, więc z naszego punktu widzenia kandydaci, bo Michał Jaros też trzeba powiedzieć, nie był jedynym rozważanym i w kuluarach omawianym kandydatem Platformy Obywatelskiej, ale żaden z tych kandydatów nie dawał rękojmi tego, że, że marszałek będzie skupiał się na sprawach Dolnego Śląska. Natomiast Paweł Gancarz zarówno w tych rozmowach kuluarowych, jak i potem publicznie zadeklarował, że będzie realizował strategiczne projekty rozpoczęte jeszcze przez poprzedni zarząd, w którym Prawo i Sprawiedliwość uczestniczyło jako koalicjant, między innymi rozwój kolei dolnośląskich, realizację Dolnośląskiego Centrum Onkologii, o których mówiliśmy, i szereg innych projektów, które są dla regionu rzeczywiście ważne.
Mhm.
Dlatego zdecydowaliśmy, nie, ale niestety,
To Jaros robiłby to samo. Jaros nie chciałby budować kolei, Jaros nie chciałby budować centrum onkologii, no na litość boską.
ale panie redaktorze, no nasze rozmowy doprowadziły do tego, że uznaliśmy, że dużo bardziej wiarygodny w tych deklaracjach jest kandydat PSL-u niż kandydat Platformy Obywatelskiej i dlatego poparliśmy.
Dobra, a co wy z tego będziecie mieć?
My będziemy oczywiście patrzeć z jednej strony uważnie, czy realizuje swoje obietnice, z drugiej strony będziemy program realizować, bo my od razu powiedzieliśmy, że nie wchodzimy do zarządu, nie ubiegamy się o to,
Co wy z tego będziecie mieć, panie pośle? Nie no, w zarządzie was nie ma, to jest jasne, to wiem.
żeby jakieś miejsca w Urzędzie Marszałkowskim otrzymać.
No ale zawsze możecie mieć na przykład pełnomocnika do spraw kogoś, do czegoś.
Nie, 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 nie. Jesteśmy w opozycji. Powiedzieliśmy to też bardzo wyraźnie. Nasi radni to powiedzieli. My jako politycy Prawa i Sprawiedliwości z Dolnego Śląska mówimy, będziemy merytoryczną opozycją.
Mhm. A może chodzi o to, żeby zrobić taki gest wobec PSL-u. Oto proszę, patrzcie, dzięki naszym głosom wasz człowiek zostaje marszałkiem województwa. Jakbyście na przykład na nas spojrzeli łaskawie w Sejmie, to my byśmy wam nieba uchylili.
Panie redaktorze, zarząd Województwa Dolnośląskiego liczy 5 osób. Z tych 5 osób 3 zostały wybrane głosami Prawa i Sprawiedliwości. Wybraliśmy te osoby dlatego, że uważamy, że rzeczywiście można z nimi merytorycznie rozmawiać i będą realizować dobry program dla Dolnego Śląska.
Ale chce mi... Dobra, ale czy to, co powiedziałem, nie ma żadnego w ogóle...
Prosta odpowiedź. Mówi pan o wymiarze ogólnopolskim.
Tak.
Oczywiście jest jakiś wymiar ogólnopolski, ale moim zdaniem nie ma co go przeceniać. Wypowiadają się w tej sprawie różne osoby i z koalicji, i z opozycji, ale no prawda jest taka, to jest awantura jakaś w koalicji rządzącej obecnej. Nas to nie interesuje, nas interesuje Dolny Śląsk.
Ostatnie pytanie w tej sprawie. To nie był jednak taki uśmiech w stronę PSL-u, takie wyciągnięcie do nich ręki?
Panie redaktorze, jeszcze raz powtórzę.
Był czy nie był? Krótko.
Nie, to była merytoryczna decyzja.
Dziękuję serdecznie. Kto jest winny wpadce na Podlasiu? Prawo i Sprawiedliwość wygrało tam wybory, miało połowę radnych w sejmiku. Bez PiS-u wydawało się, że absolutnie żadna koalicja nie ma prawa powstać. No i rzeczywiście tak było. Bez PiS-u żadna koalicja by nie powstała. Tylko nagle się okazało, że dwoje radnych PiS-u stwierdziło, że w zasadzie bliżej im do Platformy i do Trzeciej Drogi.
niż do PiSu. No i teraz mamy tam władzę Platformy, Trzeciej Drogi, no i tych dwojga radnych, przecież jasne, <laughs> przecież za nic, za bezdurno tego nie zrobili.
Nie, nie, przecież oni nie są zdrajcami jak pan Kałuża, oni są ludźmi, którzy w patriotycznym zrywie poparli siły demokratyczne.
Niech się pan nie gniewa, to są tanie dość żarty. Zachowuje się pan dokładnie tak.
Tanie, ale aktualne.
Dobrze, tylko wielce szanowny panie. Nie słyszałem, żeby pan krytykował pana Kałużę.
Nie, ale nie krytykowałem pana Kałużę i w ogóle się nie wypowiadam w tej sprawie, dlatego że uważam, że polityka niestety taka jest. Czy nam się to podoba, czy się nie podoba, takie transfery mają miejsce i mówienie o tym na górnym C jest dla mnie albo hipokryzją, albo po prostu mnie bawi.
No i
No my po prostu zaliczyliśmy na Podlasiu wpadkę, trzeba sobie jasno o tym powiedzieć.
czy ja mogę powiedzieć coś, co będzie dla pana miłe?
Nie.
Szkoda. Bo nie, ja chciałem powiedzieć, że się po raz pierwszy z panem zgadzam.
Bo to może być pocałunek śmierci, no ale... A nie chce pan, żebyśmy produkowali miny przeciwpiechotne?
Właśnie. Ja się na tym nie znam.
A generał Skrzypczak, generał Leon Komornicki, szereg innych ekspertów popiera ten pomysł, więc namawiam, żeby pan zapoznał się z tematem.
Mówię poważnie. Ja się na tym nie znam, nie będę się wypowiadał z... Okej. Ale ja się na tym naprawdę nie znam, więc nie będę się widowiskowo kompromitował.
Ważna rzecz, naprawdę.
Natomiast w tej sprawie, jak wygląda polska polityka, trochę się znam, trochę ją, <clears throat> przepraszam, obserwuję od 30 lat, więc myślę, że tak właśnie wygląda. Ale ja chcę pana o to spytać, dlatego że tam to ma dalszy ciąg. Mianowicie Krzysztof Jurgiel, były minister rolnictwa, najwierniejszy z wiernych, jeszcze stary zakon PC, a teraz na wylocie powiedział, że to oskarżanie go o to, że namówił tych radnych, by zdradzili PiS, no bo takie sugestie padły, że to Jurgiel za tym stoi, że to Jurgiel mści się za to, że no, nie wystawiono go do Europarlamentu. To są pomówienia i pan pozwoli, że zacytuję pana ministra Jurgiela. Pomówienia ze strony prezesa PiS mnie zaskoczyły. Nie działałem przeciwko partii, ale podejmę kroki prawne, aby to wyjaśnić. Jezusie Maryjo, Jurgiel będzie Kaczyńskiego pozywał?
Nie mam pojęcia. Przyznam się, że w ostatnich tygodniach jestem skupiony tylko na dwóch rzeczach. Pierwsza to jest kampania do Europarlamentu, druga to jest Dolny Śląski, Sejmik Dolnośląski.
Ale sekundeczkę, ale
Nie śledziłem tego, co się działo na Podlasiu. Mogę to tylko spuentować tym, co już powiedziałem. Niestety zaliczyliśmy wpadkę.
Podobało Ci się wideo? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Zachęcam także do subskrypcji kanału i kliknięcia przycisku Lubię to. Następnym razem zjadłem jednego.